Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Konrad Kurkiewicz i w firmie Schneider Electric pełnię funkcję menadżera produktu odpowiedzialnego za ofertę rozdzielnic niskiego napięcia Prisma oraz Oken. W dniu dzisiejszym chciałbym Państwu zaprezentować nową, odświeżoną ofertę rozdzielnic niskiego napięcia, którą wprowadzimy do oferty w maju tego roku. Podczas dzisiejszej prezentacji postaram się Państwu przybliżyć w trzech głównych punktach korzyści wynikające z wprowadzenia nowej generacji na rynek. Na koniec chciałbym również opowiedzieć krótko o nowym, innowacyjnym rozwiązaniu wchodzącym w skład rodziny EcoStruxure, które pozwoli na rozszerzenie funkcji pomiarowych naszej rozdzielnicy. PrismaSet, ponieważ tak nazywa się nowa generacja rozdzielnic, to ewolucja obecnego rozwiązania dzięki nowej, ergonomicznej konstrukcji i zwiększonej wytrzymałości. Co to jest zatem PrismaSet i z czego składa się nowa oferta? PrismaSet składa się z trzech podstawowych modeli obudów: wiszącej oraz stojącej Prismy G, a także dużych rozdzielnic modułowych PrismaSet P. Brzmi to bardzo znajomo, ponieważ nowa generacja rozdzielnic ma identyczną strukturę jak obecna seria rozdzielnic Prisma. Czym zatem nowa generacja różni się od obecnej? Żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie, przejdźmy teraz do pierwszego z głównych punktów charakteryzujących nową ofertę, czyli wytrzymałość i design. Przy projektowaniu Prismy Set inżynierom Schneider Electric towarzyszyły trzy główne hasła: nowoczesność, solidność oraz ekologia. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom rynku, otrzymaliśmy przede wszystkim zwiększoną sztywność ramy oraz drzwi obudowy, nową ergonomiczną klamkę, dodanie zielonej belki Schneider Electric, która pozwoli na wyróżnienie obudowy wizualnie na rynku, oraz nowe malowanie strukturalne w kolorze białym, które idealnie wpisuje się w obecne trendy estetyczne. Największe zmiany w konstrukcji dotyczą serii dużych, stojących rozdzielnic PrismaSet P. Główną słabością obecnej generacji rozdzielnic Prisma jest ich niska sztywność konstrukcji, wynikająca z zainstalowania niewystarczających wzmocnień ramy obudowy. Jako menadżer produktu niejednokrotnie spotkałem się z niezadowoleniem naszych partnerów z tego względu. Głównym argumentem była właśnie niska stabilność oraz sztywność konstrukcji, co często było przyczyną niezadowolenia klientów finalnych.
Dzięki zastosowanym wzmocnieniom sztywność konstrukcji obudowy ulegnie olbrzymiej poprawie. Przede wszystkim pomoże w tym zastosowanie dodatkowych wzmocnień, które zostały zainstalowane w narożnikach obudowy. Dzięki temu zwiększyliśmy sztywność oraz stabilność konstrukcji, jednocześnie minimalizując zjawisko odkształcenia w trzech osiach, powstające najczęściej w wyniku przesuwania bądź transportowania obudowy. Znacznie ułatwi to przede wszystkim prefabrykację rozdzielnicy, ale również jej transport, a na koniec osadzanie oraz montaż pól rozdzielnicy na obiekcie. Modernizacji uległy również drzwi rozdzielnicy PrismaSet P. Od tej pory wszystkie drzwi, niezależnie od wersji wykonania rozdzielnicy, będą posiadały dodatkowe wzmocnienia, trzypunktowe zawiasy oraz zwiększoną grubość blachy z 1,25 na 1,5 mm. Zwiększona grubość blachy w połączeniu z dodatkowym wzmocnieniem w postaci budowanego kątownika na wzór tego z obecnej wersji IP55 zniweluje to zjawisko opadania drzwi po zamontowaniu. Trzypunktowy zawias z kolei znacznie ułatwi montaż oraz regulację drzwi. Pomoże również w lepszym spasowaniu całej konstrukcji. Wszystkie te dodatkowe cechy wpłyną korzystnie na bezproblemową prefabrykację oraz obsługę rozdzielnicy, a także otwieranie drzwi bez przykładania większej siły, co z całą pewnością wpłynie na pozytywny odbiór finalnych użytkowników rozdzielnicy. W przypadku Prismy Set G modernizacja konstrukcji obejmie tylko i wyłącznie wersje stojące rozdzielnic. Podczas rozmów z partnerami również niejednokrotnie słyszałem uwagi odnośnie stabilności konstrukcji stojącej Prismy G. Przy przesuwaniu rozdzielnicy cokoły miały tendencję do wyginania się, co skutkowało często ich trwałym uszkodzeniem, przez co prefabrykator był zmuszony do wymiany tego elementu na nowy. Od teraz mamy dobrą wiadomość. Cokół zostanie wyposażony w dodatkową belkę wzmacniającą, która poprawi sztywność oraz stabilność podstawy obudowy. Ulepszenie to z całą pewnością poprawi komfort w procesie prefabrykacji, a później również w trakcie transportu i na etapie montażu rozdzielnicy na obiekcie. W tym miejscu wspomnę również, że dodatkowa belka wzmacniająca będzie w pełni demontowalna, co ułatwi proces okablowania rozdzielnicy w procesie jej montażu.
PrismaSet to również nowa klamka, która będzie instalowana we wszystkich wersjach rozdzielnic, począwszy od Prismy Set Pack, poprzez Prismę Set G, aż po Prismę Set P kończąc. W przypadku obecnej klamki niejednokrotnie otrzymywaliśmy sygnały z rynku, że jest niewygodna w użytkowaniu poprzez mechanizm odblokowywany tylko i wyłącznie poprzez wkładkę kluczykową. Nowa klamka przeszła gruntowną przebudowę. Oprócz nowego designu, głównym usprawnieniem jest dodanie przycisku zwalniającego dźwignię mechanizmu. Wpłynie to w znacznym stopniu na ergonomię oraz wygodę użytkowania. Wysokiej jakości mechanizm zagwarantuje szybki i łatwy dostęp do wnętrza rozdzielnicy. Warto również wspomnieć, że klamka ta będzie kompatybilna z obecną generacją rozdzielnic Prisma, co pozwoli na bezproblemową wymianę klamki w starszych rozdzielnicach. To, co z kolei nie ulegnie zmianie, to sprawdzony system montażowy jednostek funkcjonalnych Prisma. Wszystkie płyty montażowe, płyty czołowe oraz system oszynowania Linergy zgodny z normą IEC 61439 pozostanie bez zmian. Pozwoli to Państwu na bezproblemowe przejście na nowy system, bez konieczności uczenia się nowych zasad montażowych oraz instrukcji poszczególnych elementów. Jako globalny producent i dostawca czujemy pełną odpowiedzialność za naszą planetę. Przy okazji odświeżenia oferty wprowadzamy również kilka zmian idących zgodnie z ekologicznymi trendami. Przede wszystkim prezentujemy nowe podejście w kwestii pakowania elementów. Wszyscy bardzo dobrze znamy obecne opakowania. Miks kartonu, plastiku oraz styropianu. Część z tych tworzyw jest trudna oraz problematyczna w recyklingu. Słyszeliśmy nieraz, że sprawiało to niemałe problemy, zwłaszcza partnerom prefabrykującym duże ilości rozdzielnic. Masa odpadów różnego typu generowała dodatkowe oraz niepotrzebne koszty. Od tej pory wszystkie elementy będą pakowane w pełni kartonowe opakowania, w 100% nadające się do recyklingu. Oprócz zalet czysto ekonomicznych oraz ekologicznych, pragnę również zaznaczyć lepszą ochronę elementów podczas transportu. Jak można zauważyć na załączonym slajdzie, nowe opakowania będą w pełni chronić transportowane elementy.
Zmiany obejmą również instrukcje dostarczane wraz z elementami. Zamiast pełnych, wielostronnicowych instrukcji wraz z nową ofertą dostarczane będą dwustronnicowe ulotki zawierające wykaz elementów oraz wszystkie zasady bezpieczeństwa. Jak zatem dostać pełną instrukcję elementu? Nic prostszego. Na każdym elemencie, na każdym opakowaniu oraz na każdej dostarczanej ulotce będziemy mieli nadrukowany kod QR, który bezpośrednio przekieruje nas do wersji online danej instrukcji. Często zdarzały się przypadki, że papierowe instrukcje ginęły przy rozpakowywaniu elementów i dostęp do wersji elektronicznej był bardzo utrudniony. Od tej pory, dzięki ułatwionemu dostępowi, nie będziemy musieli martwić się o zagubioną instrukcję. Zamiast przeszukiwać stronę internetową, wystarczy zeskanować kod QR i gotowe. Odświeżenie oferty często wiąże się ze znaczącymi zmianami w jej strukturze. W tej części prezentacji postaram się Państwa przekonać, że w przypadku PrismaSet będzie trochę inaczej. Na początek kilka słów o nowych numerach katalogowych. Mamy pełną świadomość, że obecne numery katalogowe oferty Prisma są dość problematyczne przy obróbce danych. Zdajemy sobie sprawę, że numery zaczynające się od zera sprawiają czasami kłopoty przy kopiowaniu pomiędzy arkuszami kalkulacyjnymi. Zero z przodu lubi zniknąć w najmniej oczekiwanym momencie, gdy nie sformatujemy odpowiednio naszych komórek w arkuszu. Nowe referencje rozwiążą ten problem, ponieważ będą zaczynały się od wstawki LVS. Sama struktura oferty z kolei nie ulegnie żadnej zmianie. Każdy aktywny element obecnej serii rozdzielnic Prisma będzie miał swój odpowiednik w ramach nowej generacji PrismaSet. Część cyfrowa numeru katalogowego również pozostanie bez zmian. W związku z tym nowy numer katalogowy będzie bardzo podobny do obecnego. Jako przykład weźmy sobie numer katalogowy szyny do aparatury modułowej 03001. W przypadku nowej serii właściwym numerem katalogowym będzie LVS 03001 i tak jak wcześniej wspomniałem, logika ta dotyczy wszystkich dostępnych referencji. Z punktu widzenia partnera proces podmiany obecnej oferty na nową będzie bardzo prosty. Przykładowo przy użyciu prostej formuły w Excelu wystarczy dodać LVS przed obecną referencję i mamy gotową konwersję na nowy produkt.
Liczba dostępnych referencji nie ulegnie zmianie z małym wyjątkiem. W ramach gamy PrismaSet będziemy mieli do dyspozycji 4 nowe dodatkowe referencje dedykowane dla zielonych belek, o których wspomniałem wcześniej. Zielone belki w przypadku Prismy Set będą obowiązkowe i będą musiały być dodane do każdego konfigurowanego pola. Ilość referencji uwarunkowana jest dostępnymi szerokościami pól Prismy Set P 300, 400, 650 oraz 800 mm. W tym miejscu dodam również, że w dostępnym oprogramowaniu EcoStruxure PowerBuild zielone belki będą automatycznie dodawane do naszego zestawienia, więc nie będziemy musieli martwić się o ręczne dodawanie tych belek. W przypadku Prismy Set G stojącej zielona belka będzie dostarczana wraz z obudową pod jednym numerem katalogowym. Konstrukcyjnie będzie to swego rodzaju nadbudówka na górze rozdzielnicy, która delikatnie zwiększy nam wysokość obudowy. Z uwagi na fakt, iż zielona belka będzie standardem, zakres referencji w tej gamie nie ulegnie zmianie. Dla wersji wiszącej sytuacja ta wygląda trochę inaczej. Z uwagi na możliwość łączenia Prismy Set G wiszącej w układy składające się z kilku rozdzielnic, zielona belka będzie opcjonalna i będzie można ją zamówić oddzielnie. Sama oferta obudów pozostaje bez zmian. Natomiast znowu będziemy mieli do dyspozycji 3 nowe referencje dedykowane dla zielonych belek w zależności od szerokości obudowy. Teraz czas na wcześniej zapowiedzianą nowość w ofercie, czyli czujnik HeatTag. Czujnik HeatTag jest zupełnie nowym, inteligentnym rozwiązaniem wchodzącym w skład produktów z rodziny EcoStruxure i jest pierwszym rozwiązaniem tego typu na rynku. Jego innowacyjność polega na połączeniu wielu funkcji pomiarowych w jednym kompaktowym urządzeniu. Tymi funkcjami pomiarowymi są pomiar temperatury, pomiar wilgotności oraz pomiar stanu jakości powietrza wewnątrz rozdzielnicy. Oprócz czujników temperatury i wilgotności, urządzenie posiada wbudowany sensor elektrochemiczny monitorujący skład powietrza. Sensor ten jest wrażliwy na chemiczne związki lotne powstające w wyniku przegrzewania się przewodów. Na pierwszy rzut oka brzmi to dość skomplikowanie. Teraz wyjaśnię zasadę działania tego czujnika.
W pewnym zakresie temperatur, powyżej temperatur roboczych, w momencie przegrzewania przewodu izolacja zaczyna wydzielać niewidzialne dla ludzkiego oka związki chemiczne. Jest to tak zwany niewidzialny etap uszkodzenia przewodu, który bez odpowiedniej reakcji skutkuje najczęściej stopieniem się izolacji, a w najgorszym przypadku pożarem wewnątrz rozdzielnicy. Dzięki zastosowanej technologii czujnik jest w stanie wychwycić tego typu zjawisko i w odpowiednim momencie zaalarmować odpowiednie służby o postępującej usterce. Dzięki temu jesteśmy w stanie zareagować przed wystąpieniem widocznych i nieodwracalnych skutków uszkodzenia izolacji elektrycznej. Czujnik HeatTag, oprócz konieczności doprowadzenia zasilania, jest urządzeniem w pełni bezprzewodowym. Komunikuje się poprzez protokół Zigbee z bramką komunikacyjną PowerTag Link, znaną m.in. z rozwiązania bezprzewodowych przekładników prądowych PowerTag. Dzięki komunikacji z bramką mamy do dyspozycji wiele opcji konfiguracji alarmów oraz sposobów wizualizacji pomiarów. Najprostszym sposobem jest skorzystanie z opcji web serwera wbudowanego w bramkę PowerTag Link. Przy jego pomocy w prosty oraz przystępny sposób możemy skonfigurować alarmy oraz zwizualizować przeprowadzane pomiary. Nic również nie stoi na przeszkodzie, żeby zintegrować nasz czujnik z różnego rodzaju systemami nadrzędnymi, takimi jak PME, EcoStruxure Facility Expert lub SCADA. Dzięki temu możemy zapewnić natychmiastowe pomiary w przypadku wykrycia jakiejkolwiek anomalii przez czujnik, nawet na smartfonie. Samo urządzenie w swojej budowie jest bardzo kompaktowe i jest montowane na szynie DIN. Sprzyja to łatwej i bezinwazyjnej integracji czujnika w nowych oraz istniejących rozwiązaniach rozdzielnic. Dzięki oferowanym funkcjom użytkownik końcowy może w prosty sposób ograniczyć liczbę kosztownych audytów termicznych wykorzystujących technologię podczerwieni, ponieważ czujnik dzięki wbudowanym algorytmom sztucznej inteligencji monitoruje w czasie rzeczywistym skład powietrza oraz parametry temperaturowe w naszej rozdzielnicy. Dzięki temu możemy w bardzo przystępny sposób kontrolować faktyczny stan rozdzielnicy i efektywnie planować prace konserwacyjne.
Na koniec chciałbym jeszcze raz przypomnieć cztery główne punkty charakteryzujące nową ofertę. Tymi punktami są przede wszystkim zwiększenie sztywności konstrukcji nowych rozdzielnic PrismaSet, większy nacisk na ekologię w postaci nowych opakowań, nowe numery katalogowe, które ułatwią dobór elementów oraz obróbkę danych w arkuszu kalkulacyjnym, a na koniec innowacyjny czujnik HeatTag, który pozwoli rozszerzyć funkcje pomiarowe naszej rozdzielnicy. W tym momencie dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne prezentacje.